Będziemy mogli przyjąć wszystkie autokary. To jest akurat slajd pokazujący wszystkie autokary i to miejsce takie ciemne, gdybyś mógł strzałeczką pokazać, o właśnie ten przemarsz, tutaj gdzie jest rozpoczęcie i tutaj będziemy ustawiać wszystkich naszych manifestantów. Życzeniem E K Z Z-u jest, aby przy bramie głównej demonstrację rozpoczynała władza E K Z Z-u, no pewnie wspólnie z przewodniczącym Solidarności i przewodniczącym O P Z Z-u, i aby wszystkie delegacje zagraniczne ustawione były na początku demonstracji, a gospodarze mają iść na końcu. W związku z tym zarządziliśmy taki plan sytuacyjny. Pokaż może, Radku, gdzie stoją autokary. Parking auto, autokarów to są parking, parking autokarów polskich. Jest jeszcze jeden kawałeczek dalej z prawej strony, on jest niewidoczny. A teraz pokazujemy parking dla autokarów zagranicznych. Wszystkie autokary zagraniczne i polskie zmieszczą się. Pokazane tutaj jest w skali jeden do jeden, przepraszam, nie jeden do jeden, ale w skali. Ten, ten malutki prostokącik biały to jest autokar w skali w porównaniu z miejscem, gdzie będą one zaparkowane. Cały teren jest ogrodzony, w związku z tym nie będzie niebezpieczeństwa, że jakieś grupy zewnętrzne nam się tam dostaną. Polskie grupy będą wjeżdżały od ulicy Mickiewicza, to jest od tej strony. Tu od razu jest brama z lewej strony i wjeżdżają na parking i polskie grupy wysiadają i ustawiamy się za drugim. <clears throat> Odległość od bramy tej do bramy końcowej to jest około jednego kilometra. Na długości jednego kilometra możemy się wszyscy miejsce, gdzie będzie można zjeść posiłek. To jest taki amfiteatr na świeżym powietrzu. Tutaj będziecie mogli Państwo, jeżeli przyjedziecie wcześniej, skorzystać z posiłku. Oczywiście to wszystko będzie trzeba kupić. Nie mamy na tyle pieniędzy z funduszy naszych związkowych, żebyśmy fundowali posiłki dla wszystkich uczestników, zwłaszcza że nie wiemy, ilu przyjedzie na tą demonstrację. E K Z Z mówi, że będzie około pięćdziesiąt tysięcy osób.